Ludzie, ja w was wierzę. Mamy 40 subskrypcji. Jeszcze tylko 10 i zrobimy serwer dla widzów, dla każdego. Tylko wystarczy wejść na Discorda, link, jeżeli nie zapomnę, dam w opisie i subskrybować kanał. Ale na razie zapraszam Was do filmu. No siema, witam Was w kolejnym odcinku serii ScoreCraft. To jest już szósty odcinek. Będzie niedługo live'ik. I tak szybko, ale niedługo może będzie. I tak dzisiaj idziemy do Netheru. No jakoś nie będziemy tam dużo rzeczy robić, po prostu. To i to. No nie. Jeden Minecraft. Czemu ty mi tak nie lubisz? Musimy najpierw zdobyć krzemień, tak od razu. Lecimy. Aha, i ja chyba dużo rzeczy nie robiłem. Trochę powiększyłem tylko farmę melonów. Tak to nic nie robiłem. Dobra, mamy to. To odłóż. Nie chcę, nie wiem, czy brać te rzeczy. Może nie. Nie będę brać takich dobrych rzeczy. Sobie po prostu wezmę zwykły kilof i tyle. Mamy 40 już 5 rud. Coraz więcej. Krzesiwo mi daj. Dużo żelaza mamy. Dobra, takie jak może być, nie stracimy. Jakbyśmy zginęli, to dużo nie stracimy. A, super. <laughs> Nie, na górze mam patyki. A ten teleport do Netheru to ja chcę sobie zrobić w takim miejscu, gdzie osadnicy nie będą mogli wchodzić do środka, bo potem mi wszyscy uciekną do Netheru. Dobra, wystarczy. Chodźmy, zróbmy na dole. Gdzieś... O, tu. Nie. No dobra, to zróbmy to na powierzchni. Po prostu za wioską, żeby osadnicy tam nie mieli wstępu. To możemy sobie tak ładnie walnąć teleport. O, tu. Bloków nie ma. Ja tam robię bidny portal, bo nie chciało mi się zbierać dużo tego. Obsydianu, mimo że z tego co widzieliście, to miałem całkiem sporo.
Ale mi się nie chciało go zbierać więcej. A obsydian zawsze się przyda. Do jakiejś budowli, farm, to obsydian jest fajny. Dobra, lecimy. Jakbyśmy zginęli, to się nic nie stanie, bo tylko 32 level. Szybko się nadrobi. I zobaczmy, gdzie będziemy. Tylko żeby nie... Uuu. Fajny biomek. No fajnie. Ciekawe tylko, gdzie będzie forteca. Nie patrzę na ciebie, Enderman. Nie patrzyłam. Nie, nie tepnij się do mnie. Forteca by była ważna. Zaczekajcie sobie, podjaśnię, bo tu w Netherze jest tak ciemno. Dlaczego nie mogę podjaśnić? Nie, dobra. To dobra, teraz mogę chyba. O, ja nie było jakieś ścięcie, ale nieważne. Lecimy. Mamy aż 16 FPS-ów, niech tu się wszystko wczyta, to jest tyle lawy. Ojej. Zmieńmy sobie lepiej. Co? Dobra, jest dobrze. Czyli nie ma tragedii, jeżeli chodzi o Nether. Mogło być o wiele gorzej. Czekajcie. Sobie na razie weźmy na maksa, zobaczymy, czy tam coś jest. O nie. FPS-ów 16. <laughs> Wiem, mało, ale tylko patrzę. Dobra. Zmniejszmy. I weźmy sobie ten mój kilof, pokopimy sobie netherite. Jesteśmy na poziomie wysokim. To ja sobie pokopię netherite'ik, bo się przydał. I będę wam chyba pokazywał, jak będę znajdywać netherite, bo nie będę wam pokazywać nudnego procesu kopania. Więc idę sobie po kilof. Jej, nie tu. Tu jest kilof. O, jakie słodkie. <laughs> Nie, nie słodkie. Tu gdzieś, nie, no musiałem na dole zostawić oczywiście. Tylko gdzie? Tutaj na pewno. Tak. Siekiery nie biorę. Taki to zapasowy kilof. I ja idę kopać netherite, a krzesiwo mi się przyda. Nie wiem do czego, ale się przyda. Może nie zginiemy, bo jak pewnie wiecie, nie mam ani jednej śmierci na tym świecie. Ani jednego laga nie miałem też z wywaleniem mnie i ze śmiercią, taką jak na hardkorze miałem, że niby miałem śmierć, a nie miałem. Nie miałem tam śmierci. No, pod koniec miałem śmierć. Smutną śmierć. Skopmy się w dół najpierw. Kto idzie do netheru z pochodniami? No powiedzcie. Czemu ten kilof jest taki wolny?
Nie no, chyba jest szybki. Nie wiem. Oh my god. I bam. I spadłem. I dostałem HP. Nieważne. Lecimy niżej. Mamy tą a, bo ja mam jedwabny dotyk. Mam ten nylium, czy jak to się nazywa. Nylium. Tak ładnie. Uuu. Oh no. Oh no. Żeby była taka sytuacja jak na... Okej, tam trzeba się dostać. Nie będzie takiej sytuacji jak na hardkorze. Chyba. Mam nadzieję, że nie będę mógł dojść na dół. Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, kopmy tak. Tutaj będzie trzeba spaść. To zakryję, żeby nigdzie mi się nic nie stało i będzie trzeba tutaj zeskoczyć. Ui, plask. Co? Ale żeby mi z 3 serduszka zostały? Przecież to nisko było. Dobra, na szczęście złote marchewki są super fajne. Jeszcze muszę tak nisko zejść. Teraz będę ostrożnie kopał, bo może tutaj wszędzie być lawa. Pierwszy raz w Netherze na tym świecie. Nieźle. Cieszę się bardzo. Na 12 poziom. Tu będzie 13 i tu będzie 12. Dobra, F3 plus G. Chcę znaleźć granicę chunku. Gdzie jesteś? Tu jest. I ja jednak będę kopać taki pojedynczy tunel. Taki o. To będzie fajne rozwiązanie. Szybciej się będzie kopało. No kurczę, jak ja nienawidzę żwiru. W drugą stronę w takim razie. Nie będę kopać przez żwir sobie. Za kogo wy mnie uważacie przez żwir? Nie będę kopał. Pijemy sobie tak. I tak, wiem, że mało FPS-ów, ja wiem wszystko. 50 teraz mam, nie wiem skąd. Nie wiem skąd ja teraz mam. No i jak kopię, to spada, ale jak stoję w miejscu, to mam 50. 60. 60 będę miał? Nie, 59. Ach, słabo. Dobra, to widzę się z wami, jak znajdę jakiś netherite'cik. I jednak będę kopać chyba tak, bo taka to jest moja metoda ulubiona. No okej, nie minęło dużo czasu, nawet dużo rzeczy nie zdążyłem wykopać. To wywal. I mamy pierwszą sztukę. Chyba będzie jedna, pojedyncza będzie, dokładnie. No trochę gram w Minecrafta, dużo kopałem w Netherze, wiem jak wyglądają rudy pojedyncze, podwójne. To widać. Czasami na pierwszy rzut oka, czasami masz szczęście i znajdujesz dwie albo trzy. A ja znalazłem jedną. Ale super, mamy już pierwszą sztukę. Wow.
Okej, chyba musimy tutaj skręcić, bo lawa mi się na łeb wylała. Albo sobie zrobię takie okienko. No ła! Ej, żebym nie zginął. Jedz! Super. Tutaj tak łatwo zginąć na tym netherze, że to jest szok. Serio. Wiem, co mówię, bo gram w Minecrafty od 8 lat i wiem, jak łatwo zginąć w Minecraftach. Aż za dobrze wiem. Zbieramy tylko 4 sztuki netherite'u. Nie chcę więcej. Daj mi Minecraft zaraz 3 sztuki. Jedną rudę, 3 sztuk i wracam do chaty. Chyba netherite to jest item, który żeby znaleźć, znaczy nie netherite, tylko to się nazywa netherite, to się nazywa Ancient Debris. Żeby to znaleźć, to chyba trzeba się no, chyba najbardziej się namęczyć niż nad wszystkimi rudami innymi. Bo żelazo to łatwo znajdziesz, diamenty prosto, po prostu kopiesz prosty tunel, sobie oglądasz na telefonie, innym kompie, drugim ogólnie monitorze sobie coś oglądasz, kopiesz, nic ci się raczej nie stanie, jak jeszcze chodzisz na shifcie, a tu wszędzie ci może wylać lawa z góry, z boku, z drugiego boku. Ja na razie będę tak kopać <laughs> chyba. Wiecie? To widzimy się zaraz. Ja chyba serio muszę sobie zrobić netherite'owy kilof. Ale on się szybko zużywa, ten mój. Ledwo co tutaj kopię, może pół godzinki, może trochę mniej. No, trochę mniej na pewno. I mój kilof jest już mocno zużyty. Oj, i ścina. Znowu. O nie. O nie. I teraz muszę skręcać. Co sobie tam skręcimy? Ale to kopanie netherite jest uciążliwe. Serio wam mówię. Spróbujcie sobie, weźcie sobie taki kilof i spróbujcie sobie kopać netherite. No, nie dacie rady. To jest tak nudne. To już nudna robota. Nic się w tym nie dzieje, po prostu kopiesz, gravel, zakręcasz i tak przez cały czas. To wszystko, co robi się podczas szukania netherite'u. A ludzie mi mówili, jakie to jest fajne, weź zrób odcinek, gdzie przez 10 godzin szukasz netherite. Tak, zrobię odcinek 10 godzin szukania netherite'u, tak, netherite'u. Będę nazwę odcinek 10 godzin zanudzania, tak. I zrobię taki odcinek, wrzucę na YouTube'a i dostanę minus wszystkie suby, czyli 40. Bo to jest bardzo mało subów. I wierzę w was, że dacie radę wbić te 50. Musimy wbić 50.
Bo jak nie, to nie będzie po prostu serwera dla widzów, a wierzcie, że serwer będzie bardzo fajny i polecam zasubskrybować, bo tylko 0,5% osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje, więc subuj teraz. For free. Polecam. Jej! Kolejna jedna sztuka. Dwie! Trzy, trzy, proszę trzy. Nie, oczywiście, że dwie. I jeszcze się męczy znaleźć ostatnią sztukę. Się męczyć i męczyć. Ale ją znajdę, obiecuję wam. Mam jeszcze drugi kilof. Jak on kopie? Zaraz się przekonamy. Dobra, będziemy tak potem kopać, jak mój będzie na wykończeniu mój najlepszy kilof, jaki mam. <laughs> Będziemy tym szajsem kopać. Ale obiecuję wam, damy radę, znajdziemy to jeszcze jedną sztukę. Zrobię wszystko, żeby ją znaleźć. No ej, załaduj to. Super. Obiecuję wam. Okej. Udało się na tym ogryzku już. Okej, musiałem zrobić cięcie, ale mamy dwie sztuki. Dwie sztuki. Będziemy mieli jedną nadmiaru. Nic tu nie ma więcej, zawsze opłaca się sprawdzić. Czy nic tu więcej nie ma. Pięknie. Bardzo, bardzo pięknie. I teraz muszę iść z powrotem do bazy. Więc... A nie, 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 nie. Zobaczymy się, jak będę w bazie i jak pokonam tą lawę. Czyli teraz to widzimy się, jak będę już przy portalu. Okej, ludzie, postanowiłem, że będę sobie kopać jeszcze na boki, może coś znajdę i mamy jedną sztukę. <laughs> Tylko wam tak mówię, już i tak nie będę kopać, bo 150 użyć, może troszeczkę. Przepraszam bardzo, jak ten Enderman się tutaj zrespił? Ha, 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 i co, nie możesz się tutaj teleportować, mogę cię zabić. Ja sobie kilof naprawię. O, perełka jest fajna. Dobra, wracamy, idziemy dalej. Okej, jesteśmy na powierzchni, dopiero teraz się skapnąłem, że miałem wyciszonego Minecrafta. Zostawiamy sobie tak ze stak na draku. Reszta idzie do śmieci. Bo po co mi to? Dobra, i potrzebujemy... No, to też mi się zresztą nie przyda. Takie ważniejsze rzeczy sobie zostawiam, jak na przykład złoto.
Aha, bo 5 sztuk akurat musieliśmy mieć, żeby jedno włożyć tutaj i mieć sztabki. No tak, to fajnie. Da się tutaj przepalić Ancient Debrisy? Da się, nawet miałem jeden węgla. Fajnie, a to wrzucimy sobie, tu gdzieś mam netera, to wrzuć mi to. I jeszcze wrzuć mi to. I jeszcze wrzuć mi to. A złoto idzie tu. O. I 1, 2, 3, 4. I dobra, to się szybko przepali, więc już mamy tego. Na sztabkę. Uuu, nie ma achievementu. No, nie ma. Szkoda, ale mamy sztabkę. I dwa odłamki, więc tak. Jej! I ładnie. Także to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcja, a komentarz, który musisz napisać, żeby dostać moderatora. Jeżeli nie jesteś moderatorem, to napisz słowo lampa i dostaniesz moderatora. Więc do zobaczenia, do następnego, trzymajcie się i pa pa.